Się dzieje właśnie w Fortnite. Jak wiecie, siódmy sezon będzie polegał na kosmitach, w ogóle to jest sklep.
Tutaj są wazony, ale też tutaj są podobno niby.
Siódmy sezon będzie polegał na kosmitach, że kosmity nas porywają.
Tutaj, tutaj, zobaczcie, tutaj można sobie zobaczyć.
A tutaj właśnie widzimy jakiś telewizor, pewnie z jakąś informacją.
Zobaczyć.
To jest pierwsza nowość. Oraz leżaczki. Czy to oznacza event? Bo widzimy tutaj leżak, leżak z telewizorem.
Tutaj gdzieś niby.
Leżak i telewizor.
To tam polecę, bo tam będzie miał.
No i jeszcze jakieś dziwne narzędzia, więc uwaga, co to będzie? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Łybcia już przygotowana. Zaraz lecimy na mapkę ogólnie. Lecimy zaraz na mapę. Może ktoś dołączy. Dzisiaj nie wbijamy oczywiście leveli, bo mi się nie chce, tylko szukamy oczywiście nowości. Yy, bo mi się nie chce oczywiście. Dlaczego mi się nie chce? Dobra, ciul. Yy. Dobra, lecimy szukać nowości na... Nie no, może nie na laboratorium, tylko może na solo. Sprawdzimy sobie, co się dzieje z mapką. Z mapką coś się stało? No nie, no nic się nie stało. Ale uwaga, bo mamy od nieznanej, od nieznanej osoby.
Siedź sobie robię.
Trzeba zakończyć wszystkie misje. Znicz upiorne telewizory.
Ten wazon. Muszę zniszczyć wazon.
Zniszcz upiorne telewizory.
Po prostu muszę zniszczyć wazon.
Mamy od nieznanej osoby czaty. Ciekawe, kurde, teraz będę grał trochę Fortnite na fabułkę.
Będę miał trzy chór. O cholera, co jest? Ile wazonów tu jest?
Dobra, wyłączymy sobie tego Ernesta. W ogóle pozdrawiam Ernesta, bo sobie go oglądam, jak idę do spanka. Takie story team, ogólnie. Dobra. No, na mapie tutaj nic nie ma. Polecimy sobie może na iglicę. Może tam coś będzie. Albo nie, nie polecimy sobie na iglicę, tylko na kolosalny kwartał. Tam może też się dużo zdarzyć. Ale kurde, czekaj, ciekawi, ciekawi mnie... Ciekawi mnie te zniszczone, te upiorne telewizory. One mnie właśnie ciekawią, bo się nie pokazują, gdzie są. Na jakiej miejscówce. Nie wiem, ale pamiętajmy, nowy sezon za trzy dni. Raczej, nie, jakie trzy? Cztery dni. Raczej chyba eventu nie będzie. Raczej chyba eventu nie będzie, bo mi się tak wydaje. Uwaga, mamy te znaki z tych kosmitów tutaj. No, więc mi się wydaje, że eventu raczej e, nie będzie w tym sezonie. A jak będzie, to taki jak ostatnio. W tamtym sezonie. Bananek. Banana, banana, banana.
No banana, no nie chciałeś się ze mną kolegować, to... Poszukalibyśmy nowości razem, a tak to nie ma. No są, jest to, ale to już dawno było. O kurde. Nie, bo ja będę miał dwie strony. Ale dostał łeb. S, leży, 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 leży. Chyba tam leży apteczka, to sobie ją zjemy. Kurde no. Muszę wam powiedzieć, że będzie fajnie, będzie fajnie w tym sezonie. Będzie naprawdę fajnie. Tam coś wybuchło ogólnie. To ktoś przy mnie jakoś edytuje dziwnie. My se postrzelamy do typów. Aha. Aha, okej. Nic nie trafiałem. Fortnite. Super, kocham was. Kochamy Fortnite wszyscy widzowie. Dobra, zobaczymy czy... Yy... Weźmiemy sobie na Twittera ogólnie. Zobaczymy czy... Nie pokażę wam tego, ale mogę wam przeczytać, co jacyś inni piszą. Ale kurde, ten telewizor mnie ciekawi, bo on się, on się dzisiaj pojawił. Tutaj chyba nic się nie pojawiło. Tutaj nic się nie pojawiło. W sklepie pewnie też nic. Żadne. Nie, nic się nie pojawiło w sklepie. W fałdolce też w fałdolcach nic się nie pojawiło. Otóż nie wiem, widzowie, nie wiem. Naprawdę te telewizory mnie kuszą. Dobra, czekajcie widzowie, ja idę na chwilkę do toalety. Teraz będę... Jestem już, widzowie. Jestem już.
Co tutaj się zdarzy? Co tutaj się jeszcze wydarzy? W tym Fortnite'ciku. No mamy od tej nieznanej osoby. Ja myślę, że ta osoba będzie ujawniona w karnecie. Na pewno będzie ujawniona w siódmym sezonie rozdziału drugiego. Ale myślę, że ta postać będzie w karnecie. Wejdziemy sobie może na kolekcję postaci. Zobaczymy, czy ta postać jest. Jest pięćdziesiąta postać. Dobra, zobaczymy, czy ktoś już wrzucił na kanał na YouTubie. W sensie nie youtuberzy, czy wrzucili to, jak robią to wyzwanie. Raczej chyba tak już. Nie wiem, kiedy to się pojawiło. O, wejdziemy na swój, swojego live'a tak w ogóle. Nie wiem, kiedy to się pojawiło. O, wejdziemy na swój, swojego live'a tak w ogóle. Yy, dobra. Yy, zniszcz. Zniszcz. Jest! Uwaga, mamy to! Mamy to! Ktoś wrzucił, to już było godzinę temu, uwaga. Wchodzimy na upiorne telewizory, może coś się zdarzy.
Siema, cześć, siemanko, ja jestem iGary i witam was na kolejnym odcinku z Fortnite'a, na którym powiem wam oczywiście, jak wykonać najnowsze wyzwanie, które polega na zniszczeniu upiornych telewizorów. Jeśli jesteście tutaj nowi, pamiętajcie o subskrypcji z dzwonkiem oraz o łapeczce w górę. Oczywiście na tym odcinku pokażę wam ich wszystkie lokalizacje, tak żebyście łatwo mogli wykonać to wyzwanie. Jeszcze takie przypomnienie, że jutrzejszy giveaway, czyli po prostu na live'a, na którym to wszystko będzie miało miejsce.
Dobra, czekajcie.
Live jest z okazji pierwszego dnia czerwca, czyli Dnia Dziecka. No a my jesteśmy przy pierwszej lokalizacji, w której spotkamy właśnie taki telewizor. Będzie się on krył dokładnie w tym miejscu. Już wam pokazuję, gdzie to jest.
Dobra, czekajcie, już mamy lokację. Już mamy lokację. To jest dokładnie tu. To jest dokładnie tu, jak się nie mylę. Może nie dokładnie, ale... Tutaj nas pan Aigary prowadzi. Wbijać do kanału Aigary.
Smutno mi trochę czaty, wiecie, bo nikt nie wbija na live'a. Ciekawe, czy jakbym napisał rekrutację, to by ktoś wbił, <laughs> naprawdę, bo na rekrutacjach, nawet sam braciaku, czyli osoba, która ma najwięcej subskrypcji, yy, z naszej tak naprawdę ekipkowej, troszkę ekipka. Bo pamiętajcie, że na sto subów mamy wielki plan, którego jeszcze wam nie zdradzę. Powiem tyle, że jest to związane z gangiem. Jest to, znaczy, no może nie z gangiem, ale z Łybcią. Jak wiecie, wystartowaliśmy z teamem. Jeszcze troszkę się tam sprawy pokomplikowały, ale już ruszamy od wakacji, pewnie już ruszamy z e, nowym teamem, Team Łybcia dwa, to już wiecie. Ale będzie tam bardzo dużo nowych gier. O, czekajcie, bo ja się pogubiłem trochę. Zagadałem się. Będzie tam bardzo dużo nowych gier, nie będzie tylko Fortnite, będą rekrutacje z tego co wiem w Robloxie, w Brawl Starsie i w Rocket League'u. Do tego być może dojdzie Minecraft. Nie wiem jak na jaki sposób. Nie wiem, być może jakoś to ogarniemy. Jakoś to ogarniemy. <sighs> Czeka nas dużo pracy przez te dwa miesiące, więc nie wiem kiedy, jeszcze nie jestem pewny, kiedy będzie ta premiera. Jeszcze nie jestem pewny, aczkolwiek pewnie na pewno ruszymy to od wakacji. Na pewno ruszymy od wakacji. Yy. Jeszcze się zapytam, braciaku, kiedy możemy wystartować z nowym, nowym teamem, kiedy mogą wystartować pierwsze rekrutacje. Na pewno podlinkujemy jeszcze na starym teamie, żeby wbijali. To będzie pierwszy normalnie, pierwsze wejście na serwer. Planujemy też w ogóle z otwarcia nowego teamu. E, planujemy również e, turniej. Tyle wam mogę zdradzić, ale to nie jest specjał na sto subów, żebyście mnie źle nie zrozumieli. To nie jest specjał na sto subów. Na sto subów będzie jeszcze większy specjal niż myślicie. Ale mamy grube plany. Na pewno będziemy też tworzyć powoli. Naprawdę te suby wbijać bardzo szybko. Mamy już sześćdziesiąt chyba tam cztery subskrypcje. Co wam bardzo, bardzo, ale to bardzo dziękuję.
Dobra, lecimy na tam, po te telewizory całe. O jest, dobrze, jest telewizorek. Czy w tym telewizorze... Słyszę, patrzcie, sły... Widzicie ten znak? To jest, to jest znak ten sam, co widzieliśmy w tym. W krańcach. Oraz dziwne odgłosy z tego telewizora. Oczywiście używamy go. Mamy jeden, szukamy dalej ogólnie. Szukamy dalej.
Jesteśmy tutaj w parku. No i oczywiście ten za, czy też twierdza. No i tutaj wystarczy podlecieć, no i po prostu użyć, czy jakby przeszukać tego telewizora. No dobra, zabieram was na wszystkie następne lokalizacje. Zostańcie do końca. Pamiętajcie o standardowej łapeczce. Kolejny telewizor jest trochę oddalony i mieści się nieopodal zalewu zastoju, dokładnie na tej górce.
Dobra, wychodzimy.
No i tutaj po prostu musimy podejść do dwóch takich drzew.
Górka zalewu zastoju. Moi przyjaciele i przyjaciółki. Was przepraszam, ale muszę już skończyć live'a. Live trwał piętnaście minut. Perfekt. Perfekt! Normalnie. Ale ja niestety muszę kończyć i jak wrócę, zrobię live'a na pewno. Może będzie ze mną Grappa Ice, więc zobacz. Cześć!